Mam nowinę. Barbara zawiadomiła Soledad. To oczywiste. Wysyłali sygnały, które ich zdradziły. Poczekaj, dam ci Cecilię. Soledad była z Cecilią. Wszystkie się słyszałyśmy. Nie okłamałabyś mnie, prawda? Biegnijmy. Inaczej to ćwiczenie nie ma sensu. Nie wyjadę bez ciebie. To, co było między nami, już się skończyło. Ja o tym zdecyduję. Przestań. Dam ci kilka dni na podjęcie decyzji. Jeśli ze mną nie wrócisz, powiem Santiago, że go opuściłaś, bo byliśmy kochankami. On wciąż uważa cię za swojego przyjaciela. Już raz go zdradziłem. I z bólem serca mogę to zrobić po raz kolejny. Poszłam na badania, ale nie byłam w stanie wejść do kliniki. Paraliżujecie strach? Tak. A może to nie ja cię zaraziłam? A jeśli jestem zdrowa, musimy być silni i stawić czoło rzeczywistości. Sama nie dasz rady, ale będę przy tobie. Chodź ze mną do kliniki. Wiem od babci, że nie chcesz poznać braciszka. Dlaczego? Bo nie. Kochanie, Patito, kto to taki? Twój brat. O co chodzi? Nie podoba mi się to imię. Co? Jesteś dziewczyną Santiago? Nie. Nie mogę. No, si puedes, Możesz. No, si puedes, que Musisz je zrobić. Pamiętaj, ja jestem, przy jestem przy tobie. Pocałuj mnie. Co? Nie. Proszę, jeśli jestem zarażona, później już nikt nie zechce mnie pocałować. Nie mów tak. Nie wolno się całować, tylko jeśli masz w ustach jakąś ramę. Proszę. Dzięki. Nic mnie nie łączy z Lulu. Wierzę, że podoba mi się Soledad. Zrobiłeś to dla urozmaicenia. Nie. Umówiłem się z Soledad, ale później już do mnie nie zadzwoniła. Może mam nie za lekko ducha. Spałaś z Lulu? W więcej szacunku dla kobiety. Nie zdradziłbym cię. Jesteś moim przyjacielem. Lulu trochę schudła i lepiej wygląda, ale bez przesady. To twoje rewiry. Słowo przysięgam. Niech cię uściskam, mój ty kumplu. Gotowy do próby, co? Do jakiej próby? Renges z Sarsamoryt wystąpi w moim show. Lulu była tak uprzejma. Ciebie nie zaproszę. Lepiej gdyby do nas dołączył. Chcecie wojny? Proszę bardzo Właśnie udało mi się go przekonać, że go nie zdradziliśmy Gdzie mały rozrabiaka? Tutaj Gdzie jesteś? Tu Daj mi go Stęskniłem się Chodź do mnie Zostawiam ci go. Ile dzisiaj zjadłeś? Dziecko żyje. Tak powiedziała. Wspaniała wiadomość. Przynajmniej potwierdziły się nasze przypuszczenia. To nie wszystko. Co? Marisa oddała je do adopcji. Dobrze, że panią widzę. Może ich wyprosić? Nie. Młodość ma swoje prawa. Podoba mi się ich radość i entuzjazm. Pewnie sam taki byłeś. Ja? Tak. Marzą, szykują imprezę. Świat należy do nich. Lucia? Opowiadaj. Dziękuję, że pozwoliłaś mi zorganizować imprezę. Mogę jakoś pomóc? Święto prezerwatywy to już dużo. Prezerwatywy? Tak nazwaliśmy imprezę. A może ją rozszerzyć? Co powiesz na hasło: zabezpiecz się świetnie. Zmieniamy nazwę na zabezpiecz się. Dziękuję. Na imprezie będziemy rozdawać prezerwatywy. Oraz informacje o HIV i AIDS. Młodzi ludzie mało o tym wiedzą. Rozumiem. Może to być impreza radości. Człowiek odczuwa radość, kiedy pomaga innym. Dzięki. Zobaczę, jak Wam idzie. Może nam coś podpowiesz? Wszędzie cię szukam Nie zastałem cię na górze, wpadłem w popłoch To naprawdę ważne, spokojnie Jakbym słyszał własną matkę Ale jej nie mogę powiedzieć prawdy Marisa oddała dziecko do adopcji Co? Tak Pozbyła się mojego dziecka Po rozmowie z Candy podjęłam decyzję tak. Co tak? Wspólny weekend. Słucham? Już nie? Ale oczywiście. Tak się cieszę. Naprawdę? Nie jesteś sam. Masz mnie i wielu bliskich. Wiem, ale jeśli oddała dziecko do adopcji, jak jest Dave? Nie możesz przestać go szukać. Nie poddawaj się. Jestem z Tobą całym sercem. Jest jakiś sposób, żeby go znaleźć? Na pewno. Wkrótce będzie z nami i nadrobimy stracony czas. Jako rodzina możliwe, ale wszystko w swoim czasie. Zobaczymy, jak nam się ułoży. Najważniejsze, że Cię kocham. Musimy myśleć pozytywnie. Odnajdziemy moje dziecko, na pewno. Będziecie razem po moim trupie. Co tu robisz? Mówisz do siebie? Puścił mnie major Domus. Widziałaś? Cieszę się, że Santi odnalazł miłość. I już tyle wycierpiał. Daruj sobie tę ironię. Musimy porozmawiać. Nie powinieneś mnie śledzić. Chyba nie chcesz, żeby Santi poznał prawdę. Milcz. Musimy pogadać. Nie chcę wzbudzić podejrzeń. Dwójka przyjaciół spotkała się po latach. Co w tym podejrzanego? Dobrze, chodź. Nie pozwalaj sobie. Donato, nie zauważyłam Cię. Bez obaw. Nie widziałem tego, co widziałem. Mogłeś wszystko zniszczyć, kretynę. To Twoja wina. Osiem lat temu zdradziłem najlepszego przyjaciela. A teraz Ty mnie opuszczasz. Wszystko ma swój czas. Nasz już minął. Chcesz wrócić do Santiago? Nie twoja sprawa, więc lepiej zajmij się mną. Tym bardziej, że nasz czas.